Przede wszystkim magazynowanie, e-commerce i fulfillment. Przede wszystkim małe i średnie firmy, no i takie też, które właśnie w e-commerce się poruszają. Przede wszystkim stały kontakt i opieka klienta, czyli dedykowany opiekun, dedykowana osoba do klienta, stały kontakt, rozwiązywanie problemów w czasie rzeczywistym. To przesyłki kurierskie, zapytania o magazynowanie i konfekcjonowanie. Codzienny kontakt, monitorowanie przesyłek, informowanie o problemach. Tak, pomogliśmy kilku klientom w redukcji kosztów, pomogliśmy w usprawnieniu procesu, pomogliśmy z integracją stron ze sklepem, także jesteśmy otwarci na wszelkie rozwiązania. Słyszymy dużo pozytywnych opinii, podziękowania za pomoc, w szczególności kiedy chodzi o redukcję kosztów, optymalizację procesów. To są najbardziej pozytywne opinie, jakie dostajemy.